Witam wszystkich, nazywam się Hubert Stempel. Od trzech lat nagrywam dla Was gołębie, wcześniej bociany Huberta, teraz same gołębie Huberta bez podania rasy. Nie wiem, gdzie się mam patrzeć, żeby było wszystko dobrze, żebyście, żeby patrzeć na Was. Mam czterdzieści osiem lat. Gołębie trzymam od siedemnastego roku życia z małą przerwą na żonę. A, no i co tutaj wam jeszcze nagrać? No i jak już tak na początku, to dzięki za wszystkie wyświetlenia, bo jest ich sporo ostatnio. To moglibyście jeszcze jak trochę zasubskrybować mój kanał, kto jeszcze nie subskrybuje. Byłoby miło, jakby ich trochę przybyło, bo trochę stanęły. Nie mogę żartować za bardzo, więc nie powiem, jak co stanęły. No co tutaj. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do oglądania filmu. No i kto nie wiedział, jak wyglądam, także już teraz będzie wiedział. Pozdrawiam wszystkich i miłego oglądania. Witam wszystkich we wtorek. Zimno jest jak nie powiem gdzie, ale chciałem wam sztukę pokazać. Kurczę, nie wiem, kto to takie sztuki u nas na wsi trzyma. Ja takiego gołębia to już kilka lat nie, nie łapałem. Gołąb znany, ale tutaj na wsi już. Zaraz wam go pokażę. Zobaczcie. Żółty newek. O. Kurczę, takie coś. Miałem żołniki otwierać, ale taka sztuka, no to nie, nie mogę. Nie mogę. Wyszwance puściłem, gdzie są te wyszwance? Już do wody wlazły, dzisiaj rano ich puściłem. Ale jest tak zimno. Strasznie zimno jest. Ciekawe, czy te młode nie, nie pomarzły te młode. Nie wiem, czy to ktoś podrzucił tego nywka, czy to ktoś sobie przyniósł. Tam będzie go jak najszybciej złapać, bo nie wiadomo, co to za, za choroba. Paćkane, kurczę, przy dziobie ma coś? Czy mi się wydaje, tylko trzeba będzie go złapać. Pewnie chory jest. I go ktoś przywiózł. No. Kurczę, ciemny mi śpi. Zaczyna się parzyć, coś przysypia. Młody. Dobra, trzeba chyba otworzyć. Niech leci sobie w świat. Tylko taki zdechlak to na pewno nie poleci. Jeszcze nie zamarzły. Dobra, nie straszę ich tu. Niech siedzą na jajkach.
Wyszwanczka żółta tu. Czerwony tambyk. On ma taką brudkę koczek, ale kolor ma ładny. Czerwony. Także nywka pewnie ktoś podrzucił. Dobra, wypuszczam ich. Kurczę, gadałem, a się nie podnagrywało. Nywek się zerwał, żałobniki się zerwały, ale nywek usiadł. Ale mówię, nie podoba mi się ten nywek i muszę go jak najszybciej złapać. O, o. O, leć sobie w cholerę gdzieś, bo mi się wydaje, że ktoś go tu podrzucił. Bo tutaj u nas to nikt nywków raczej nie ma. Także niech leci w świat sobie lepiej i roznosi zarazy gdzie indziej, bo Jezu, jakieś zimno dzisiaj. Minus cztery w nocy było. Teraz taki jeszcze do tego zimny wiatr. <clears throat> Wyszwance otworzyłem z ręki, dzisiaj rano je puściłem. On to, tak jak mówiłem, kolor ma fajny, tylko tą brudkę. Ona jakaś taka przybiedzona. No. Dobra, niech latają, idę się zajmę ciotką. O, o, jest kurczę, nywek, o zobaczcie, o. No. Niby lata, ale tak kurczę, tym się nie podoba mi się, tak jakby coś przy dziobie miał. No. Dobra. Cięcie, panowie, bo idę ciotce drzewa przyniosę, bo już tam na pewno nie wyglądam, dopiero co z pracy wróciłem. No i trzeba się przyznać, bez bicia dałem ciała, żeby nie powiedzieć czegoś innego. Nywka żółta to była pana Janka. Hech. Mogła być złapana. Śnieg zaczyna padać. Mam nadzieję, że nikt nie zgoni, bo idzie taka śnieżna, ciemna chmura, że nikogo nie podkusi. Ale jest zimno. Zaraz je chyba zamknę za parę minut i, i niech ten. I idę do domu, bo jest zimno. Nie chce mi się nad nimi stać. Wiatr zimny wieje. Jutro, jutro ma być podobno trochę cieplej, to, to się ten, te postoje nad nimi może jutro. O, już śnieżek zaczyna padać. Fajnie, jakby jakiś locik przyszedł. <laughs> Ja no, oczywiście nikomu nie życzę, żebym poszedł. Wiem, jak to jest, jak mi w śnieg poszedł, więc bez śniegu zresztą też. Ale byłyby jakieś emocje, ale to jeszcze nie ten czas na ganianie, bo ja tutaj bym nie miał bardzo co poganiać.
Tylko ziemia na nogę, jak to mówią. Stara gołębiarska szkoła na nogę gania. I sru. Dobra. Na dziś to będzie przerwa, niech żołobniki tam sobie chodzą. Jest zaledwie półtorej stopnia na plusie. Jutro sprawdzę, jak tam młode, czy nie pomarzły. Zaraz ich zamknę całkiem. Czwartek. Chciałem powiedzieć wam, że ja tam się na gołębiach nie znam. Nie s-, ja daję sól, wy nie musicie. Znaczy, no daję lizawkę, sól, wy nie musicie dawać. Zawsze tam poglądajcie innych, kto się bardziej zna. Chyba, wiecie co, udało mi się te rysie zaparzyć. Zobaczcie, otworzyłem klatkę, a przetrzymałem ich noc i dzień. I teraz widziałem, że księżniczka ma ochotę, tylko że już tam coś wlazło. Ale już księżniczka jakby okazywała uczucia. Już by chciała tam wejść. Muszę tam tego pognać. Może by do tej klatki zaczęły wchodzić te rysie. Bo one tak cały sezon przechodzą i żadnych młodych nie wychowają. Mhm, ewidentnie. Jej tam pasuje. Idę, wygnam tamtego, co tu siedzi w niej w środku. Skurwę pierdzielone farfoclu. Młodych sporo. Kurczę, jak bociany obrączkowałem, to wiedziałem po obrączkach, ile tych młodych bocianów wyszło, bo teraz to ja się pogubię z tymi młodymi chyba. Dopiero na jesień zamówię sobie znaczniki z numereczkiem telefonu. Profesjonalnie, ale znaczniki. Mm, bo... Ale dopiero jak to wszystko powydaję, zrobię selekcję i co zostanie, to dopiero resztę, resztę, słuchajcie, poobrączkuję. Mm, słomy im tu dorzuciłem. Takie tam do lotu dobre są. Kurwa, wczoraj zrobiłem tutaj gniazdo i już musiała jedno jajko wywalić. Tutaj pod te masłowe, ale nie wiem, czy coś się wykluje. Rośnie, młodzież nie pomarzła, nic. Wczoraj sprawdzałem, nic nie pomarzło i wody dużo teraz piją. Całą szóstkę muszę nalać im znowu. Ten będzie fajny. O, ten żałobnik.
A no i co ja chciałem powiedzieć? Właśnie, nie słuchajcie się moich rad, bo internet cały pęka w szwach od rad. Można przeczytać o wszystkim, na co, co dawać, jak tego. Jest milion dróg do tego, żeby osiągnąć sukces z gołębiami. Która najlepsza? Nie wiem. Która jest najlepsza? Nie wiem. <clears throat> Tutaj mówiłem, że ryś będzie następny. Chyba perłowy. O. Jakoś te rysie ten rok obrodził w te rysie. No i co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? No i właśnie, gdybym ja był jakimś mistrzem lotów gołębi pocztowych, mistrzem Polski, no to ja mógłbym coś się wypowiedzieć na temat prowadzenia gołębia. A tak, ja to jestem zwykły miłośnik gołębi. Staram się robić to tak, jak kiedyś się robiło. No i co? Twarz już moją widzieliście. O, ona pociągała skrzydłem. Ten jeden młody, ciemny tam coś tu piszczy, ale to dobrze, te żołniki nie uciekają. Dzisiaj cieplej, to można nad nimi trochę postać. Ostatnie dni to straszne były. No i ewidentnie te rysie się stworzyły. Mają chęć do tej budki wejść. Może się uda, może sobie domek wybiją z głowy i tu wejdą. Kurczę, co to? O, o. Tylko że tu łażą te samce i przeszkadzają im w miłości. Młody perłowy ze złej strony zaciągu. On już zszedł. Zobaczcie. Ale ten mu przeszkadza, żeby się skupić. Gdzie pierdoło? Idź wap. O, a ona chce wejść do gniazda.
Zobaczcie. O, już jest blisko. Czyli się ich uda chyba tutaj zawabić w tym doku. Dzisiaj ich na noc jeszcze raz tutaj zamknę. No. Nie ma co nagrywać. Jak ja przyjadę późno, to już nie ma obcych nawet. Jeszcze rano to może coś tam jest. Te kończate latają, miałem tą żółtą wyrzucić, ale jeszcze się wstrzymałem. Cicho, on wszedł. Nie, ona weszła chyba. Ona weszła. Idź do niej. Pierdoło. No, dawaj, już jest blisko. Dziurki pomylił. No, zdarza się. <clears throat> Nie wie, jak się do niej dobrać tam. No, ale coś z tego będzie. No, miń tą siateczkę i dawaj. Idź ty. Dobra, bo nie będę wam samych rysi nagrywał. Wejdzie czy nie? No nie. Odpędził go. Ale idzie ku lepszemu. Się patrzą w górę. Teraz można się pomylić dzikie i niedzikie te gołębie. No, wchodź do niej. No, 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 no. Już wszedł. Coś z tego będzie. Ona już trochę okazuje zadowolenie. Ale jeszcze dzisiaj ich na noc tu włożę. A ten perłowy młody nie może trafić do tej. Do wolierki. Ale trafi. Mm. Także dzisiaj, na dzisiaj to będzie tyle. Pozdrawiam wszystkich. Eee, żołniczki jeszcze się pasą. Godzina prawie dziewiętnasta. Na telefonie wydaje się, że jest widno, ale już robi się ciemno. Idę do domu. Wszystkim zdrowia życzę. Miłego oglądania. Mam nadzieję, że moja twarz was nie wystraszyła. Pozdrawiam.